Witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie i nie mam gdzie przypiąć tego mikrofonu, więc będę go jak poważny reporter trzymał w ręce, albowiem dzisiaj sprawa jest dość reporterska, mianowicie dzisiaj, czyli 12 maja, tak, w niedzielę, mam nadzieję, że nie pomyliłem cyferkowo daty, niemniej w niedzielę, z waszej perspektywy, jeżeli oglądacie to w miarę bieżąco, w dacie wypuszczenia wczoraj, z mojej perspektywy dzisiaj, w nocy zaczęła się palić hala przy Marywilskiej 44 i tutaj zacznę od takiej dygresji mocno historycznej mimo wszystko, ponieważ jak nawet moi średni uczniowie nie pamiętają, w sensie chodzi średni o wiek, nie średni o umiejętności, to przed naszym Stadionem Narodowym, przed 2012 rokiem, dofinansowaniami na euro, mieliśmy coś takiego jak Stadion Dziesięciolecia. I ktoś pomyślał, no tak, mieliśmy stadion piłkarski, no i zbudowaliśmy nowy stadion piłkarski, nie do końca, ponieważ Stadion Dziesięciolecia to był jeden z największych bazarów w Europie. Tak, nasz stadion to był rodzaj bazaru. I dlaczego o tym wspominam? Nie tylko z powodu pewnego sentymentu do takich miejsc, bo jak to mawiają memy starych ludzi, kto nie przymierzał butów albo spodni na kawałku tektury, który i tak był mokry, ten nie wie, co to życie. Ale pomijając giełdę w Słomczynie, pomijając właśnie Stadion Dziesięciolecia, to Marywilska, mam nadzieję, że nie słyszycie od tego, co się dzieje w tym budynku, bo niestety nie mam na to wpływu, że ten budynek prędzej czy później się rozpadnie. Mam nadzieję, że nie ze mną w środku. Ale to nie jest tematem na teraz, więc <clears throat> mieliśmy, nie, chyba nadal mamy giełdę w Słomczynie, mieliśmy właśnie Stadion Dziesięciolecia, mieliśmy Bazar Różyckiego, on chyba jeszcze istnieje, tak? Ale generalnie sama idea takich miejsc, w których można sobie wystawić stoisko, oczywiście za pewną opłatą i być sobie takim malutkim przedsiębiorcą na miejscowym, jak ja to mówię, bo oczywiście nie chodzi o sprzedaż internetową, wszelkie Vintedy, nie Vintedy i inne tego typu badziewia. Natomiast Marywilska to były takie, no chciałem powiedzieć, że popłuczyny po Stadionie Dziesięciolecia, ale zważając na ilość, ile tam interesów prowadzili obcokrajowcy, to tutaj bym ludziom, którzy handlowali na Stadionie Dziesięciolecia, ubliżył, niestety, bo Marywilska to głównie sprawa, znaczy, przepraszam, głównie była zarządzana, oblegana, najwięcej stoisk mieli obcokrajowcy. Zresztą mamy już informację, że jedna z mniejszości, która tam wystawiała, już zapowiedziała zebranie, co będą robić, no bo jeżeli na ten moment około 80% całej hali spłonęło, no to nie oszukujmy się, że jakbyśmy na to nie patrzyli, czy to były, nie wiem, pralnie pieniędzy, czy to były małe obcokrajowe mini przedsiębiorstwa, małe i do tego mini, brawa Andrzeju, tak? Niezależnie jak na to patrzymy, to jednak jest ogromna strata dla tych ludzi i pomijając wszelką ksenofobię i nie lubienie bądź nielubienie, no to mimo wszystko wielu ludzi zostanie bez pracy, jak to napisał pewien portal, na długi czas, a obstawiam, że na stałe, patrząc, mówię, na to, jak kończą wszelkie odpusty tak zwane, które są z roku na rok coraz mniejsze, coraz mniej huczne i coraz krótsze. Jak kończą właśnie wszelkie bazary. Tak, <clears throat> teraz jeżeli coś nie podpada pod korporację bądź pod większą megafirmę, centra handlowe, tak, na przykład Galeria Wileńska, no to niestety jest skazane na porażkę, bo jest nierentowne. I nie chcę tutaj was wprowadzać w takie nastroje, że a, bo wiecie, bo to podpalenie było. Nie, nie wiem tego. Na razie nam 13:15, dokładnie teraz jest, nikt tego nie wie. Ale tutaj trzeba poruszyć temat, że póki co, zważając na to, niedyplomatycznie mówiąc, jak skutecznie ta hala płonie, w sensie jak szybko i jak mocno się to wszystko rozprzestrzeniło, to myślę, że albo to było w kilku punktach się zapaliło samo, albo to nie był samozapłon. Ale mówię, nie chcę wchodzić na nutę, że bo to było wszystko zaplanowane i dlatego to płonie, tak? Nie przesadzajmy, na razie foliowych czapek nie wyjmujemy. No i tutaj należałoby, skoro już prawie połowa tego filmiku, pomyśleć, co dalej, bo mimo wszystko nie oszukujmy się, takie miejsca mają swój specyficzny klimat, to zresztą Tak jak mówię, giełda w Słomczynie, nawet bardziej niż Stadion Dziesięciolecia, na zawsze w moim sercu, czy ona będzie, czy nie. I myślę, że dla wielu warszawiaków, zwłaszcza z tamtych rejonów, Marywilska po Stadionie Dziesięciolecia przyjęła właśnie takie miejsce w pewnym sensie popkulturowe. Bo to też trzeba brać pod uwagę, że każdy z tych bazarków, jaki duży czy mały by nie był, on ma swój specyficzny mikroklimat, bo mimo wszystko w bardzo wielu przypadkach ci ludzie, którzy tam się wystawiają swoje stragany i stanowiska, a także budy tak zwane, oni to robią od wielu lat. To oni mogą się niekoniecznie lubić, na przykład mieć taki podobny asortyment i rywalizować, ale to jest w pewnym sensie jak sąsiad czy rodzina. Tak, tam się tworzy specyficzny właśnie mikroklimat i no cóż, szkoda, że coraz więcej takich miejsc naturalnie bądź nie umiera. Tak. Zresztą już było kilka filmów o tym, jak to tradycyjne wartości w nowoczesnym świecie upadają. Kilka takich zrealizowałem, między innymi dlaczego młodzi nie przywiązują się specjalnie do ziemi. Tak. I teraz tak, jest pewne prawdopodobieństwo, że jeżeli do 8 rano, w poniedziałek oczywiście, czyli z mojej perspektywy 11 i 8, 19 godzin, czyli jeżeli przez te 19 godzin zostaną podane jakieś informacje, to dam taki krótki, 1, 2, 3-minutowy update bliżej końca tego filmu. Natomiast jeżeli nic się nie pojawi, to wszelkie informacje, które pojawią się po 8 rano 13 maja, mam nadzieję, że znowu się nie pomyliłem, czyli po terminie publikacji, no musicie wybaczyć, na razie bazuję na tym, co mam. I teraz tak, jak zauważyliście, przyznałem się, że korzystałem z tego typu miejsc, zresztą z samej Marywilskiej też ze 2 czy 3 razy zdarzyło mi się skorzystać. I czy na przykład, jeżeli się tego nie uda odbudować, ja obstawiam, że nikt nie będzie chciał tego odbudować specjalnie jakoś, czy będzie szkoda? Ogólnie tak. Z punktu widzenia jednostkowego nie. Tak? Tak jak na przykład, nie wiem, właśnie giełda w Słomczynie, no to i ogólnie szkoda, i no na zawsze w moim serduszku, chociaż nie powinienem tak mówić, natomiast zawsze w pamięci i w sercu będę tą giełdę w Słomczynie i mierzenie tam spodni w wanie czy na tekturze, która i tak leży na mokrym błocie.
Jakoś zawsze, na zawsze to ze mną zostanie. Natomiast mówię, na Marywilskiej byłem ze 2 czy 3 razy. No, z jedną z historii, z którą stamtąd wyniosłem, zresztą już chyba wam opowiadałem, na pewno na live ona kiedyś padła, że któregoś razu byłem z rodziną i z babcią, znaczy babcia też rodzina, ale ważne jest podkreślenie, że tam była też babcia dla dalszej części i chciała sobie kupić koszulę nocną bodajże, nie? I powiedzmy, że musiałem ojca bardzo powstrzymać, żeby nie wdał się w rękoczyn ze sprzedawcą, swoją drogą Azjatą, nie będę oceniał czy Koreańczykiem, Chińczykiem, czy nie wiem, Syczuańczykiem, bo to jakby nie ma znaczenia dla tej historii. Niemniej na pytanie, czy znajdzie koszulę w rozmiarze mojej babci, która nie jest wysoka, natomiast ma słuszny rozmiar. Azjata z pełnym uśmiechem odpowiedział, że on namiotów nie sprzedaje. Tak, także cóż, z tą mało radosną historią was zostawię. Mówię, jeżeli jakieś update'y do 7, 8 rano w poniedziałek się pojawią, to podejrzewam, że będą dograne teraz, tak? Natomiast jeżeli nic się nie pojawi, jeżeli nadal akcja będzie trwała, no to film zostanie około 8 rano opublikowany i będziecie mogli go obejrzeć z tą dawką informacji. A właśnie, jeszcze jedna sprawa, mianowicie, żeby było weselej, to na teren właśnie płonącej hali wbił się gość z bronią bardzo przypominającą Glocka. Tak więc ciekawe, czego on tam szuka i mam nadzieję, że ten update będę mógł wam tu wkleić dokładnie w tym momencie, o co chodziło z tym gościem z bronią, bo wydaje się to bardzo ciekawe. Cała hala płonie po prostu od wielu godzin ją gaszą, a tu sobie wbija gościu z pistoletem. Można? Można. Aczkolwiek może to być dla niego niezdrowe. No dobrze, moi drodzy. Ja wam, jeżeli film się podobał, no to oczywiście łapka, subskrypcja, komentarz. Ja wam dziękuję za poświęcony czas na oglądanie. Do zobaczenia i trzymajcie się.